Hello, kolejny odcineczek, właśnie się wysikałem i umyłem i popsuł mi się prysznic. Super. Ale żeby było weselej, to dostałem zlecenie naprawy telewizora. Coś podobnego jak ostatnio. Luksusowy telewizor. No tak. Ołowy. No ciekawe na kogo. Naprawa. No i 200 wpadnie. Dla nas jest to niemała okazja. Majsterkuj. Oddaj, oddaj. Ok. I telewizor został naprawiony. Możemy go zwrócić temu komuś. A, to pani, z którą tutaj... Czekaj, to ta chyba, tak? Nie wiem, czy mi się uda teraz wypić. Może stwórz grupę.
Zarkle. Mixafatozu. Lamahi. Goggle Zubelgul.
Uda się. Okej, jest grupa. Trzeba wycofać się z jakiegoś budynku, bo nas spali. Zaprosimy ją do siebie może. Wybraj z grupy. Okej, zapraszamy ją do domu. Bierz się tam z grupą. Może truchtem. Okej, chyba nam... Nie no, idzie nasza groupmate. Tylko może... Nie, chyba pragnienia nie będziemy zaspokajać. <clears throat> Co? Okej, spoko. No to na szybkiego. Sok. <clears throat> Plazmowy. Nasze codzienne danie. A przynajmniej punkty szczęścia dostajemy za to. No życie. O, aha, mamy telefon, ale tylko swój, że tak powiem. Czy za segregowanie dostajemy pieniążki? Ćwiczenia siłowe. Nie będziemy oglądać, nie będziemy oglądać. Ćwicz siłowe. Sport do poziomu czwartego to jest... O, prosimy ją. No i chyba nam uciekła. Tylko czemu się u mnie pojawiła? Dobra, to ćwiczymy chyba dalej. No tak, nie jesteśmy ani wróżkami, ani magami, to nie możemy. Niestety. Nie mam takiej możliwości, aby chyba podróżować, ani nic takiego. Tak mi się wydaje. Ćwicz, ćwicz. Okej, masz czwarty poziom sportu. Masz też poziom smrodu, chyba niezły. Dzisiaj jest czwartek, a to jutro do pracy. Co to za nietoperek tam śmiga? Hopsa, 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 hopsa. Piąty poziom, szósty poziom. A, 6 godzin bez przerwy. Dobre tempo. Możesz ćwiczyć dłużej. No tak. A, pośmierdzimy troszeczkę. I poziom szósty sportu. Tak szybko to też musiał ćwiczyć. No, sikać nam się chce. Czy on nie mógłby się wykąpać i wysikać jednocześnie? To by było coś.
No tak mi się przynajmniej wydaje, że to by było no jakoś lepsze. Będziemy spać do pełnego wypoczynku, a zaraz do pracy, oj. Ciekawe, czy jak wypijemy kawę wampirem, to też to coś da. A nie, czwartek jest, tak? To mamy wolne jeszcze. Się przestraszyłem. Ktoś nam grzebie chyba gdzieś. Ale na zadupiu mieszkamy, totalnym takim w sumie. No, naturalni. Tu nikt nie mieszka. Aha, tu jest ta wróżkolandia cała. Szukaj wróżek. Do łyż. Zwiedzimy sekretny ogród sobie. Ale pierw musimy się napić. Tak więc zjedz coś na szybko. Sok plazmowy. I dopiero teraz możemy myśleć o czym? O zwiedzaniu sekretnego czegoś. W tamtej miejscowości chociaż więcej ludzi było. A to co to jest? Wóz cygański. A, wiedziałem, że gdzieś jest. Dobra, ty się już budź. Dosyć się na... Spałeś. Okej, zjedliśmy. Aha, czekamy na taksówkę, okej. Co my tu będziemy robić? Czym jest łyszczyc? Czym to jest?
Sizzle.
Piękny park.
Zeep, Sasha Mahim. Yeah.
O, tu mamy wróżkę. Zawołamy go zaraz. Wygląda jak szmyt.
Chitty Sipno. Haga. Kanushki.
Coś tam było ciekawego?
Kanuka. Ma, Dani. Krila.
UI. Co to jest UI?
Sabi care.
Zobaczmy. UI.
Transport. O, miotła. Dobra. Aha, stojak magicznych mioteł. W domu coś takiego może stać? Chyba może. Jak widać, tak. Junior. Oni coś mają prędkość 7. Aha, mają prędkości jakieś. Prędkość 1, tylko dziecko. Aha. Prędkość 2. Chyba Pegaza, nie? No co nam samochód? I jaki kolor? Black. No chyba nie będziemy mogli, bo my jesteśmy czarownicami. Ale to już nie nasz problem. Znaczy nasz, ale tak mniej trochę nasz. UI. Czym jest UI? Jakiegoś interfejsa mam kupić czy coś? Alarmy to chyba nie to. Co? Kwatery mieszkalne, kościldy. Nie no, chyba. O, nie znajdę nic. Ogródek, pokój dziecięcy, gabinet. Nie ma mowy, chyba żebym coś znalazł. Fontannę, obiekty do budowania, piwnica. Nie, nie będzie nic takiego. Dobra. To my sobie mówimy do kogoś tam. Kimkolwiek ten ktoś jest. O nazwie A ul. To jest ul. Takie buty.
Oscar!
O, jakiś ludzik
Zula.
lubi nas. Specjalnie. Dobry. Poprawimy humorek.
Gobble Mepso.
Hmm.
Pebzor.
A to jest chyba nastolatka, bo jest jakaś taka
Zibadu.
Mm-hmm.
niska.
Chebdash.
Maha.
Nie, to po prostu kobieta jest.
Ushwa. <laughs>
Specjalnie wampir. Nie, nie będziemy wampirować tutaj. Brykaj. Dobra, zobaczymy, czym jest brykanie. Okej.
Sina.
Niczym ciekawym. Już może ona da nam się zjeść i possać. Najpierw hipnotyczne spojrzenie. Chyba że ona jest tym, no, nie homo, tylko tym, no. No, tym. Tak, ona chyba jest albo wiedźmą, albo czymś takim, bo nie mogę z niej pić. O, co to? Oglądaj, wyłącz światła. Nie, nie będzie nic ciekawego, to jakaś lama. O, a tu kolejny domek. Chyba sobie dzisiaj nie podjemy. Chyba że... O, tak, jeżeli możemy chyba sprawić, by myśleli o nas.
Zaka Wapper. S. Oh.
Aj, ale najpierw sprawimy, żeby hipnotyczne spojrzenie i pić.
Oh.
Zobaczymy, czy da się przemienić.
Fazemi.
Miriam.
Fabemi.
Skoro Miriam, to chyba wiadomo, co ma.
Zafin. Wazim.
Nie, dziękuję, nie chcę.
Oh!
Hmm?
Shamo!
Gasach.
Przyjazna. Zaprzecz, że jesteś wampirem. Nie jest.
Bonnie Zob.
Levaloid.
Tube.
Będziemy zaprzeczać dużo razy.
Flamitab.
Chabnowib?
Zar.
Przyjazny. Zapytam o karierę, bo laski to lubią.
Zafi Donk.
Uh-huh.
Poplotkujemy.
Zarch. Arso Miss Duokog.
Zahipnotyzujemy.
Mm-hmm.
Imza
Kto tam się tak śmieje?
Mm.
Flamisalu. Laga?
Romantyczne. Katka.
Arktub.
Pochwalimy wygląd.
Witsi Antu.
Tor. Yob.
Później.
Warpney.
Nie pocałujemy. O, pierwszy pocałunek to nie.
Wargazaki.
Shorkanik.
<laughs>
<laughs>
Now wadu neem.
Okej, ma partnera. Pochwalimy jeszcze raz wygląd. Gdzie to są znajomości?
Zami Artawa. <laughs>
Beepsy Moo.
Mm-hmm.
Znajoma. Musimy ją oczarować. Specjalne przyjazne. Pogawędka. Poprawimy jej także humorek.
Zub Jahani Mas. Cargo Vabipso Zamba.
No i taki będzie, tak jak właśnie na tych
Shagala. Simgadidi.
Afipsy New.
obrazkach odnośnie Simsów.
Vavi.
O 10 moja znajoma, o 20 żona.
Dune Enorb. Akaduni. Anipiwap.
I tak dalej.
Simasi Sapso.
Hmm.
Vini. Pida?
Zapytam ją o znak.
Ah, Chupa.
Mm-hmm.
Tutaj, dobra, cechy. To nam chyba pomoże
Blig Larbazoo.
Mm-hmm.
jakoś. Zabawne.
Benz. Double Benz.
Opowiemy śmieszną historię głupimi, to chyba nie jest coś takiego.
Ulagaz.
Mm-hmm.
Dla takiej tak ubranej damy chyba to nie będzie
Babazib. Barboflansmana.
Mm-hmm.
coś
Da.
Samay.
dobrego.
Shubad?
Poprawimy. O, tam coś poznaj było. No to poznaj. Co jeszcze można więcej? Nie, nie zaprosimy jej do mnie.
Yiba?
Woohoo!
Huh? Huh?
Pochwalimy ją. Zahipnotyzujemy jeszcze raz. Jejku, ile tych akcji jest. Nie ma więcej działań.
Bar Nibsy Hobble.
Mm-hmm.
Dobra, to będzie moja zaraz.
Kawa Ziegel. Hop.
Tig.
Że Miriam Hopcraft to baran.
Example. Ulagaz.
Mm-hmm.
Dobrymi przyjaciółmi chcesz z nią zostać?
Mm-hmm.
Babazib?
Bees.
Zeep Sasha Maheen.
Need. Sipna
To jest
Gibby Nut.
Hizarupi.
Orgel.
przyjaciółka, tak?
Kimano the Subi.
Saguza Zamgi.
Batuza in Bo
Bean.
Nadu.
No tak.
Mami.
To jako wampirek musimy naszą ofiarę...
Mmm.
O, chyba się nie dała. O, zobaczymy, czy da wypić.
Gawis was
Ki.
Udało się w końcu. W końcu się udało. Dobra.
<laughs>
<laughs>
Więc jest taki nasz osobisty sukces.
Alagana Brofty Glosh?
I
Derp.
Guess.
z tego miejsca chcę się z wami pożegnać. To był chyba 8.
Zargel.
odcinek.
Mm.
Mixafatazu.
Czyli tak jakby tydzień, nie?
Lamahi.
Mimo że tu minęło więcej dni.
Zogel.
Mm.
Saba?
No ale cóż, no ja się z wami żegnam.
Farzi. Mi
Przy tym pięknym obrazku.
Bobby Nerd.
Boli Tanu.
Pa, pa!
Waka.
Tylko nie koniec odcinka. Subscribe. Poziom.